Witam serdecznie. Kolejny odcinek, w którym pragnę pokazać, co się stało z krzewem Katalonii, którym pokazywaliśmy, na którym uczyliśmy się cięcia. Pokazywaliśmy, że obszar nawożenia jest niewielki, a i tak krzew sobie swobodnie poradzi, czyli jeżeli nie przenaważamy i dajemy coś jeść, to krzew nam odda i, i nawet w takiej małej łezce sobie poradzi. Pamiętamy, tu był, chciałem go prowadzić w tą stronę, ale za Chiny Ludowe nie chciał się dać ten pień, cały czas jak z uporem maniaka kierował się w stronę przeciwpołożną do tej, którą mu wyznaczyłem. Nie chciałem z nim walczyć, bo po co? Ustawiłem go na środku. To, co miało być dłuższym ramieniem, skróciłem, a e, drugą łozę przygiąłem w formie gujota. Powiedziałem, że zastanowię się, w jakiej formie prowadzić. Myślę, że tutaj jest za mało miejsca, żeby się bawić. No, teoretycznie są e, łozy na czopki zastępcze, no ale taka jest moja wola i każdy z nas sobie w swoim ogrodzie rządzi tak, jak chce. Więc postanowiłem, że będzie prowadzony w formie rojat. To z dołu będzie mi niepotrzebne. To z dołu będzie mi niepotrzebne. To z dołu będzie mi niepotrzebne. Zobaczymy. Żeby nie zagęszczały. Zobaczcie, korzystałem, żeby zasłoniło mi no, taras przed zachodnim słońcem. No i zdrewniały do samego końca. Bardzo ładnie, grube też do samego końca. Fajna, silnie rosnąca odmiana, była pyszna. Owoce widzieliście, porównywałem je tutaj do owoców tej samej odmiany z tunelu. W niczym nie ustępowały. Dobra, żeby nam nie zacieniało. Czyli tak, ten nie będziemy robić gujota, więc zastępczy nam niepotrzebny. Mamy czopek. Był dorodniejszy, został dłuższy. Zasada najbliżej ramienia zostawiamy, więc obcinamy. Rozłożę je, żeby je odgarnąć, żeby nam nie za... Czyli to już mamy. Tak. Jeszcze muszę się wybrać do tego swojego znajomego, u którego ten zapuszczony krzew żeśmy też chcieli. No nie mógł się na... No, znaczy no, na, bardzo się cieszył z obfitego owocowania, ku początkowemu przerażeniu. Później był szczęśliwy, że jednak się ktoś nadarzył i mu ten krzew obciął.
Dobra, lecimy dalej. Wiadomo, że no muszą być w jakichś takich normalnych, racjonalnych odstępach. Tak się trafiło, że ten, który akurat pasuje na odstęp, jest cieńszy, ten jest grubszy, dorodniejszy. No ale wystarczy cieńszy uczyć, uciąć krócej, żeby był dorodniejszy w przyszłości, a miejsce mi to bardziej pasuje. Stare wycinamy niż to. Tak. Stare wycinamy. No i tutaj jest jedno oczko. Tutaj raz, dwa. Policzmy oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bo zakładam, że tu obetniemy. Tu jest sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. No tu przynasadowy, ale jego to nie zawsze na nim jest kwiatostan, więc jego nie liczymy. czternaście oczek. I tak nie mogą być wszystkie wykorzystywane na, wykorzystane na owoc, no bo by tego owocu było za dużo, krzew by nie poradził. Więc spokoj, spokojnie tniemy sobie na dwa oczka. Czopeczki zostawiamy. No i proszę. Jak malowany. Nic dodać, nic ująć. Pięknie rośnie, będą piękne owoce. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam na następny odcinek, w którym yy, zobaczymy sobie, co zostało z krzewu, jak wygląda krzew, który żeśmy u tego mojego znajomego taki mocno zapuszczony. Dziękuję.